David Ogilvy był często nazywany ojcem reklamy. Tworzył reklamy dla takich marek jak Rolls-Royce, Dove czy Zippo. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku magazyn Time określił go mianem najbardziej poszukiwanego kreatora w dzisiejszym przemyśle reklamowym. Wiele osób pytało go, jak to się dzieje, że jest tak skuteczny, jakie jest jego podejście do reklamy. Mówił jasno, że stawia na direct response i to właśnie odpowiedź bezpośrednia powinna królować nad budowaniem marki. Sporo się zmieniło od tamtych czasów, na rynku jest wielu konkurentów, precyzyjna analiza z powodu ograniczania danych osobowych z roku na rok jest coraz trudniejsza. W dodatku reklamować się może praktycznie każdy. Przez to wielu konsumentów jest nieufnych, a reklamy, które krzyczą tylko, aby kupować, są nudne i nie przynoszą rezultatu. Meta Facebook przeprowadziła analizę trzydziestu pięciu badań na multimilionowych budżetach. Jak widać, integracja tych działań zwiększa konwersję, czyli zakupy lub zapytania o oferty aż o dziewięćdziesiąt cztery procent, wskaźnik rozpoznawalności marki aż prawie o jedenaście procent. Przytoczyć tu warto także to, co zrobił Les Wiener, jego mega analizę. Jak widać, po wdrożeniu performance brandingu już w drugim kwartale widać wzrost sprzedaży, co potwierdza, że reklamodawcy, którzy przyjmują strategię performance brandingu, osiągają lepsze wyniki w zakresie wydajności, jednocześnie budując silne, spójne i zapadające w pamięć marki. Czyli mamy i sprzedaż, i lepszy branding. Jak zatem można teraz wykorzystać wiedzę Ogilvy'ego, Clauda Hopkinsa, Leo Burnett czy innych najlepszych marketerów w historii wraz z tym, co się dzieje obecnie? Co by się stało, gdyby połączyć ich ponadczasowe strategie z najnowszymi technologiami i trendami w marketingu cyfrowym? W świecie, gdzie każdy klik ma znaczenie, a każdy widok może przekształcić przeglądanie w zakup, mądrość mistrzów reklamy staje się kluczem do olbrzymich zwrotów z nakładów na reklamę. Wyobraź sobie, że Ogilvy tworzy swoje legendarne, przyciągające nagłówki, ale z dostępem do narzędzi Big Data i A I. Jak potężne mogły być te reklamy? Jakie wyniki osiągałyby te kampanie? Sam zacząłem sobie zadawać takie pytania i w ciągu ostatnich miesięcy przejrzałem wszystkie prace magnatów dawnej reklamy. Wraz z naszym zespołem w Unique S E O przeprowadziliśmy tysiące testów i przeanalizowaliśmy setki kont reklamowych. Eksperymentowaliśmy z kampaniami na ruch, zakupy, brandowe, wiesele, krótkie filmy, długie filmy, wszystko. Dosłownie wszystko. Po kilku miesiącach wszystko zaczęło się zmieniać. Zamiast skupiać się na trzech procentach rynku, który jest gotowy do zakupu, trzeba ruszyć głębiej. Pisał o tym kiedyś Chet Holmes. Partner Warrena Buffetta, Charlie Munger, nazwał Cheta Holmesa największym amerykańskim dyrektorem do spraw sprzedaży i marketingu. Chet kierował dla Mungera dziewięcioma oddziałami firmy, podwajając wielkość sprzedaży każdego z nich w większości w ciągu dwunastu do piętnastu miesięcy i ponownie podwajając sprzedaż przez kilka lat z rzędu. Tak więc zamiast skupiać się na trzech procentach rynku, który aktywnie szuka, aby kupić, powinniśmy się skupić na pozostałych dziewięćdziesięciu siedmiu procent, bo z nich siedem procent nie szuka aktywnie, ale jest otwarte na zakup. trzydzieści procent o tym nie myśli, a pozostałe sześćdziesiąt procent nie jest zainteresowane. I celem tego podejścia jest doprowadzenie Twoich idealnych nabywców od etapu nigdy o nich nie słyszałem do czym jest ta firma, o której ciągle słyszę, do trzeciego etapu robię z nimi interesy i chcę od nich kupować. Podczas gdy wszystkie inne firmy biją się o te trzy procent, płacąc olbrzymie stawki za kliknięcie i tworząc marne reklamy, które są nudne i mówią tylko: oto nasza promocja, kup teraz nasz produkt. No to logicznym wydaje się wkroczenie na niezagospodarowany rynek. A teraz przemyślmy to na spokojnie. Co mógłbyś powiedzieć, co utrzymałoby praktycznie uwagę wszystkich z piramidy w Twojej niszy, aby dotrzeć do tych pozostałych dziewięćdziesięciu siedmiu procent? Jest to ważne, ponieważ niezależnie od Twoich treści, które sprawiają, że wszyscy potencjalni nabywcy zainteresują się Twoją marką, to samo podejście należy zastosować w reklamie, komunikacji mailowej czy witrynie internetowej. Jak zatem możesz określić swój produkt albo reklamę, która spodobałaby się całej piramidzie potencjalnych nabywców? Wyobraźmy sobie, że sprzedajesz komputer, niech to będzie taki przykład. Jesteś na konferencji i masz przemówienie, a Twoja publiczność jest pełna dyrektorów finansowych. Idealny target zakupowy dla Twojej firmy. Jeśli masz takie klasyczne podejście strategiczne, to możesz powiedzieć coś w stylu prezentacja trzy sposoby, jak dobry komputer może Ci pomóc. I ponownie, takie podejście przemawia tylko do tych, którzy kupują teraz i być może tych, którzy są częściowo otwarci, ale prawie dziewięćdziesiąt procent odbiorców nie jest nawet zainteresowana. Jaki slogan miałby zatem szerszą atrakcyjność? A co powiesz na pięć sposobów, jak zwiększyć wydajność swoich pracowników? Nie twierdzę, że to zaszokuje wszystkich na sali, ale też nie odejdą. Zostaną, żeby usłyszeć trochę więcej. Dotyczy to również reklamy z tym nagłówkiem. Z pewnością przypadnie ona do gustu górze tej naszej piramidy, ale spodoba się także wszystkim innym, bo każdy przecież jest zainteresowany zarabianiem większych pieniędzy poprzez zwiększanie wydajności, prawda? A już na pewno z pewnością interesuje się tym każdy dyrektor finansowy, więc będą Ciebie słuchać. A jeśli wszystko to, co następuje w Twoim marketingu po sobie, ma w sobie konkretną treść, oznacza to, że przeniosłeś swoje działania sprzedażowe na zupełnie nowy poziom, to jesteśmy już w domu. Bo widzisz, najtrudniejszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, to przyciągnąć uwagę potencjalnych nabywców i utrzymać ich uwagę na tyle długo, aby pomóc im kupić Twój produkt. Takie podejście, polegające na oferowaniu im wartościowej edukacji, daje znaczącą szansę na przyciągnięcie większej liczby kupujących i zbudowanie większej wiarygodności. Na tą technikę mówi się edutainment, czyli Edu, edukacja i tainment, rozrywka zapakowane w formie marketingowej. Więc warto, żebyś zapamiętał. Przyciągniesz znacznie więcej kupujących, jeśli zaoferujesz nauczenie ich czegoś wartościowego, niż kiedykolwiek przyciągnąłbyś po prostu próbując sprzedać im swój produkt albo usługę. Zanim opowiem Ci więcej, to pozwól, że się przedstawię. Na imię mam Rafał Szrajnert, założyciel agencji marketingowej Unique S E O, gdzie zajmujemy się całościowo marketingiem. Nagrywamy i montujemy filmy, tworzymy udane kampanie w Google, na Facebooku, TikToku i innych social mediach, a także zajmujemy się pozycjonowaniem Twojej witryny w wyszukiwarkach, czyli popularnym S E O. Firmę założyłem w dwa tysiące piętnastym roku i dosyć szybko osiągnęliśmy zawrotne rezultaty. Dla przykładu w rok działań wygenerowałem ponad jedenaście milionów przychodu dla firmy usługowej. Podkreślam, były to usługi na bardzo dużej marży, a nie produkty fizyczne typu e-commerce. W obecnych czasach nasi klienci sami polecają nas i piszą w social mediach, że jesteśmy najlepsi. Regularnie jestem proszony o komentarze czy artykuły w najlepszych magazynach bądź wystąpienia na konferencjach, a największe firmy w kraju proszą nas o szkolenie ich działów marketingowych. Nasza metodologia reklamowa udowodniła już tysiące razy, że przynosi olbrzymią sprzedaż. Chcesz wiedzieć, jak firmy podobne do Twojej zwielokrotniają swoje zyski? Nie przez ślepe śledzenie konkurencji, nie przez czekanie na lepsze czasy. Robią to, przejmując kontrolę nad swoim marketingiem. Tak dokładnie. Bez żadnego może albo kiedyś. Działają tu i teraz. Zarabianie w internecie to walka. Walka o uwagę, o kliknięcie, o lojalność klienta. A teraz zadam Ci pytanie, które może zaważyć na przyszłości Twojej firmy. Czy jesteś gotowy na prawdziwą grę? W Unique S E O nie mamy czasu na pieszczoty. Zwiększamy sprzedaż, naprawiamy Twój marketing i robimy to z chirurgiczną precyzją. Dlaczego? Bo zasługujesz na więcej niż tylko puste obietnice i strategie, które są dobre tylko na papierze. Przyjmij do wiadomości brutalną prawdę. Twoja strona internetowa bez naszych strategii jest jak luksusowy samochód bez paliwa. Piękny, ale nie do ruszenia. A my? My jesteśmy tym paliwem wysokooktanowym, które zmusi Twój biznes do działania. Nie wierzysz? Spójrz na liczby. Przyciągnęliśmy ponad sto milionów odwiedzających do stron naszych klientów. Pomogliśmy naszym klientom zyskać aż czterdzieści trzy miliony sprzedaży w usługach, dwieście siedem milionów sprzedaży w e-commerce. Miliony. To nie jest przypadek. To efekt ciężkiej pracy i strategii, które trafiają prosto w potrzeby rynku. Słuchając moich słów, możesz czuć niepokój. Czy to zadziała dla mojej firmy? Pewnie się tak zastanawiasz. Pozwól, że odpowiem pytaniem. Czy możesz sobie pozwolić, aby nie spróbować?
Czy stać cię, żebyś znowu czekał? Weź się w garść, bo twoja konkurencja wyprzedzi ciebie o kilometry. Nie daj się zepchnąć na boczny tor. To twój moment, aby zabrać się za stery i przeprowadzić swój biznes przez burzowe fale rynku do portu sukcesu. Ale jest jeden haczyk. Nie jesteśmy w stanie pomóc każdemu. Abyśmy mogli to dla ciebie zrobić, musisz spełnić rygorystyczne, ale rozsądne, podkreślam, rozsądne kryteria. Po pierwsze, musisz mieć zdrowe podejście do biznesu. Najlepiej pracuje nam się z osobami, które są realistami. Po drugie, musisz faktycznie mieć firmę. Po trzecie, musisz mieć dynamikę, żeby iść do przodu. Oznacza to, że aktualnie albo się reklamujesz, albo korzystałeś z reklamy w poprzednich biznesach, czyli uzyskujesz ruch, prowadzisz sprzedaż i po prostu chcesz więcej. Otóż to, jeśli brzmi to interesująco, oto co robić dalej. Kliknij w link, który pojawi się w tej reklamie. Jeśli jesteś zdecydowany, to zapraszam, ale nie chcemy rozmawiać z pożeraczami czasu. Aplikuj tylko, jeśli spełniasz wymagania, o których mówiłem. Jeśli myślisz, że Facebook albo Google pozwoli Ci reklamować się za darmo, to nie traćmy swego czasu, bo ta rozmowa nic Tobie nie da. Jeśli zakwalifikujesz się do współpracy z nami, to zadzieje się prawdziwa magia w Twoim biznesie. Zatem do usłyszenia i do zobaczenia na szczycie. Rafał Szrajnert, pozdrawiam.